Więc proszę Państwa, przestawiłem troszeczkę kamerę, żeby było można lepiej zobaczyć sposób połączenia. W instrukcji na stronie 19 mamy rysunek 22. Państwo instrukcję pobrali z internetu, z Moodle. Proszę sobie otworzyć i zobaczyć. Mamy tutaj schemat, który został zrealizowany na stole. Teraz Państwo już widzą ustawienie przyrządów. Woltomierz widać wyraźnie, watomierz widać, amperomierz widać również. I po prawej stronie nasze odbiorniki. Odbiorniki są połączone równolegle. Widać czerwony przewód, ten zasila i czerwony przewód do prawego zacisku, do prawego zacisku i tutaj do lewego. No nieładnie, ładnie byłoby też do prawego, ale trudno. I białe przewody tak samo. Biały przewód, biały przewód, biały przewód. Biały przewód, jak widać, idzie aż do punktu zasilania, więc na schemacie no, tu kontrast jest taki, że Państwo nie widzą mojego rysunku w instrukcji, ale macie Państwo instrukcję wydrukowaną, czy też na ekranie widzą. Na schemacie jest to dolny przewód. Dolny przewód na schemacie na rysunku 22 to jest ten biały przewód. Górny przewód, ten, który wychodzi z transformatora przez amperomierz i tak dalej, to jest czerwony. Więc widzimy, to jest ten czerwony przewód. Idzie od transformatora regulacyjnego, trafia na amperomierz, z amperomierza na watomierz, a z watomierza na odbiorniki. Amperomierz i watomierz stoi i woltomierz w innej kolejności. Stoją w takiej kolejności jak na rysunku 23. Zerknijmy na 23 rysunek na chwilę. Mamy od lewej do prawej woltomierz, watomierz, amperomierz. Dlaczego to teraz stoi inaczej? No bo po prostu bez sensu jest przestawiać te przyrządy. Przyrządy nie muszą stać od lewej do prawej. Ważne jest, jak prąd płynie, a prąd płynie po przewodach, a nie po stole od lewej do prawej. Poza tym amperomierz zawsze jest połączony blisko watomierza w torze prądowym, a watomierz ma tor prądowy po prawej stronie. Więc w naturalny sposób jest stawianie amperomierza po prawej stronie watomierza, bo watomierz, tor prądowy zawsze watomierza będzie zawsze połączony z amperomierzem, więc to jest naturalne ustawienie. Natomiast kolejność połączeń uzyskujemy nie przestawianiem przyrządów na lewo i na prawo, tylko odpowiednim łączeniem przewodów oczywiście. Dlatego też czerwony przewód trafia najpierw na amperomierz, z amperomierza na watomierz, z watomierza, tor prądowy watomierza na odbiornik. Natomiast tory napięciowe połączone są białymi przewodami.
Widzimy tory napięciowe od strony dolnego przewodu, białym przewodem na woltomierz i z woltomierza na watomierz. To są końce przewodów napięciowych. Początki obwodów napięciowych przewodem żółtym. Czyli znowu woltomierz i watomierz połączone ze sobą. Proszę zwrócić uwagę, że górny przewód, górny zacisk watomierza i prawy zacisk woltomierza połączone ze sobą i tak samo dolny zacisk watomierza, lewy zacisk woltomierza połączone ze sobą. Czyli watomierz i tor, przepraszam, woltomierz i tor napięciowy watomierza są połączone równolegle. I zwróćmy uwagę, na obu schematach jest tak samo. Zawsze to woltomierz i tor napięciowy watomierza są połączone równolegle. I zawsze koniec toru prądu napięciowego watomierza połączony jest z dolnym przewodem. W obu schematach jest tak samo. Na stronie 19 patrzymy raz wyżej, raz niżej. Różnica jest tylko w tym, gdzie dołączony jest początek toru napięciowego watomierza. Początek toru napięciowego watomierza, górny zacisk, to jest ten żółty przewód. On zawsze jest połączony z woltomierzem, ale może być podłączony w różne miejsca. Jak widzimy na schemacie 22 i 23, ten żółty przewód raz jest połączony po stronie odbiorników, czyli po prawej stronie, a raz po stronie zasilania, czyli po lewej stronie. Zarówno na schemacie, jak i na stole jest tak samo. Transformator po lewej stronie, odbiorniki po prawej stronie. Żółty przewód kończy się wtyczką. Widać wtyczką bananową. Dzięki temu możemy łatwo ją przełączyć po jedno albo po tej stronie, albo po stronie zasilania, albo po tamtej stronie, po stronie odbiorników. Teraz włączamy to po stronie odbiorników. Odbiorniki są tu podłączone do wyjścia toru prądowego watomierza. To jest wyjście toru prądowego watomierza w tym miejscu. Zdaje się, że przed chwilą było źle podłączone. Teraz dopiero jest dobrze. No bo ktoś to używa poprzedniej, jakaś grupa używała, ktoś prowadził zajęcia i zostało tak połączone po kimś. Dlatego też zawsze trzeba schemat sprawdzić samemu. Więc układ jest połączony zgodnie ze schematem na rysunku 22 i jest gotowy do użycia. Jeżeli załączymy zasilanie, załączymy i zwiększę napięcie, to żarówki będą świeciły. Widać, świecą. Państwo na obrazie delikatnie widzą wskazówki przyrządów. Widać, że się wychylają, ale nie jest to jeszcze dla Państwa możliwe do odczytania, dlatego za chwilę już zrobię to w ten sposób, że Ustawię tylko obraz na przyrządy, żeby Państwo mogli je odczytywać. Natomiast pozostała część stanowiska już będzie niewidoczna, no bo nie da się tego wszystkiego, trzeba mieć naprawdę super rozdzielczość kamerek, żeby z tej odległości było widać dokładnie wskazania przyrządów. Więc przestawię kamerkę na inne ustawienie. Pokażę jeszcze Państwu z bliska nasze odbiorniki, żeby Państwo sobie mogli zanotować ich dane i wtedy przejdziemy już do właściwych pomiarów. Więc zrobię teraz małą przerwę w nagrywaniu i przestawię kamerki w inny układ.